Witaj! Dziś porozmawiamy o karcie podatkowej w Norwegii. Jeżeli planujesz pracować lub prowadzić firmę w tym kraju, to wideo jest dla Ciebie.
Jak ją zdobyć? W Norwegii karta podatkowa jest wydawana przez Urząd Podatkowy, czyli Skatteetaten. Możesz ją zdobyć, składając wniosek online lub osobiście w jednym z biur Skatteetaten. Zazwyczaj potrzebujesz do tego norweskiego numeru identyfikacyjnego i dowodu tożsamości.
Dlaczego jest Ci potrzebna? Legalność. Bez karty podatkowej działasz w sferze nielegalnej. To nie tylko narusza prawo, ale również naraża Cię na wysokie kary. Oszczędność. Karta podatkowa pozwala na optymalizację podatków. Jeżeli nie masz karty, ryzykujesz zapłacenie podatków w wysokości aż 50% od swojego dochodu. Proces zatrudnienia. Wiele norweskich firm wymaga przedstawienia karty podatkowej jako części procesu zatrudnienia. Ułatwienia administracyjne. Posiadanie karty podatkowej ułatwia wiele procesów administracyjnych, w tym możliwość otrzymania różnego rodzaju ulg i zasiłków. Jak możemy pomóc? Jeżeli czujesz, że proces zdobycia karty podatkowej jest dla Ciebie zbyt skomplikowany, nasza firma oferuje kompleksowe usługi doradcze. Pomagamy zarówno w założeniu firmy w Norwegii, jak i w zdobyciu karty podatkowej. Teraz już wiesz, co to jest karta podatkowa w Norwegii i dlaczego jest Ci potrzebna. Jeżeli myślisz, że informacje zawarte w tym filmie były przydatne, zostaw lajka i subskrybuj kanał. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmie.